Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Michał Bruszewski, a to jest Skaner Defence24. Na wstępie zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na platformie YouTube. A dzisiaj moim Państwa gościem jest pułkownik rezerwy Maciej Matysiak, były wiceszef Służby Kontrwywiadu Wojskowego, ekspert Fundacji Stratpoints, obecnie Akademia Nauk Stosowanych Gniezno. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry panu i witam wszystkich widzów Defence24.
Panie pułkowniku, temat jest jeden, jest to śmierć Jewgenija Prigożyna. Pan jako ekspert do spraw służb specjalnych, doświadczony wojskowy. Jak pan na to patrzy? Czy to są jakieś porachunki pomiędzy FSB a GRU? Czy za zabójstwem Prigożyna mogą stać właśnie rosyjskie służby specjalne? Jakie są pana refleksje w tym temacie?
Bezsprzecznie jest to konsekwencja aktywności Prigożyna i jego zaangażowania w tak zwany pucz Prigożyna, czyli ten słynny w mediach przedstawiany marsz na Moskwę, ale oczywiście sam akt strącenia, niektórzy mówią podłożenia bomby na samolocie, czy awarii samolotu, tego nigdy się nie dowiemy, ja postrzegam jako działanie walki wewnętrznej w wielu kręgach władzy wokół prezydenta Putina. I tutaj uważam, że bez zaangażowania służb specjalnych, czy to FSB, bardziej prawdopodobne, czy wywiadu wojskowego rosyjskiego, nie byłoby to możliwe. Pytanie podstawowe, które wszyscy dzisiaj sobie zadają, czy to zadziało się za zgodą i wiedzą prezydenta Putina? I to pytanie pozostaje dalej otwarte.
Pana wiedza dotycząca służb specjalnych, tutaj chciałem właśnie zapytać o tą ocenę, no bo są tak jakby te dwie główne służby w Rosji. FSB, która wydaje się takim państwem w państwie i kadrowo, i jeżeli chodzi o wpływy polityczne, jest bardzo liczna i silna, ale jest mniejsza grupa, czyli wywiad wojskowy GRU. I czy tutaj widzi pan jakieś starcia, konflikt pomiędzy tymi służbami? Być może na przykład Prigożyn był człowiekiem GRU i mówimy tutaj o jakiejś tego rodzaju wewnętrznej wojnie na tej linii właśnie GRU-FSB.
No nie zapominajmy jeszcze o służbie wywiadu zagranicznego Rosji, czyli SWR, ale jeżeli chodzi o działania wewnętrzne, to prym wiedzie zdecydowanie Federalna Służba Bezpieczeństwa, czyli FSB. I tutaj z czasów funkcjonowania prezydenta Putina w Petersburgu, w administracji mera Petersburga, upatrywałbym jego kontaktów z Prigożynem, ale te kontakty wynikały z relacji Prigożyna z FSB i kontrolowania przez FSB tej części środowiska przestępczego Petersburga, z którymi w kontakcie pozostawiał Prigożyn, czyli mafii tambowskiej, bo z tego czasu datuje się ich znajomość. W związku z powyższym najprawdopodobniej Prigożyn pozostawał na kontakcie w zainteresowaniu FSB, aczkolwiek wywiad wojskowy na pewno też był nim zainteresowany siłą rzeczy. Jeżeli chodzi o operację militarną Wagnerowców na całym świecie, bo musimy pamiętać, że wywiad wojskowy rosyjski bardzo mocno wszedł w struktury właśnie grupy Wagnera, którą Prigożyn właścicielsko, można powiedzieć, obsługiwał. Więc sądzę, że jedno i drugie. Natomiast pytaniem jest, czy w rozgrywkach Prigożyna z ministrem obrony Szojgu i szefem sztabu Gierasimowem któraś ze służb brała jego stronę, czy nie, i tego nie wiemy. Możemy domniemywać i sądzę, że tutaj wywiad wojskowy raczej jest bardziej spójny z ministrem obrony i szefem sztabu generalnego, aniżeli z Prigożynem.
Porozmawiajmy chwilkę o tym takim niewidocznym froncie walk służb specjalnych. Pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, ono w ogóle w mediach nie jest zadawane, to czy śmierć Prigożyna z perspektywy Putina rozwiązuje sytuację? Czy pana zdaniem na przykład Prigożyn mógł mieć tak zwane teczki, jakieś schowane dane, które mogą zostać opublikowane po jego śmierci, właśnie przygotowane w momencie, kiedy ktoś podniesie na niego rękę, mając świadomość, że jednak przez te lata funkcjonowania w głównej orbicie Kremla na pewno posiadał wielką wiedzę, być może jakieś kompromaty na ludzi. I teraz pytanie, czy po śmierci Prigożyna nie będzie takiej zemsty za grobu właśnie związanej ze służbami specjalnymi. Jak pan to ocenia?
Pojawiają się takie domniemania i w Rosji, którą musimy postrzegać jako państwo zarządzane przez strukturę de facto mafijną, przestępczą, bo tak to wygląda od lat. Każdy zbiera materiały na każdego, gromadzi je, aby wykorzystywać do walki politycznej, finansowej czy jakiejkolwiek innej. Putin jest tego najlepszym przykładem, zawsze to robił i robi cały czas. Czy takie materiały, które zapewne pozostają, czy pozostawały w dyspozycji Prigożyna, znajdą światło dzienne? Niewykluczone, ale sądzę, że tutaj Służba Bezpieczeństwa FSB odpracowała swoje i nie bez kozery następowały przeszukania siedzib wielu lokalizacji, nie tylko rosyjskich, którymi dysponował Prigożyn. W związku z powyższym tutaj tylko czas nam pokaże, co i kiedy się ukaże. Natomiast widzieliśmy po tym wypadku na dzisiaj, a właściwie zamachu, którego przyczyn jeszcze nie znamy, samolotu z Prigożynem na pokładzie, gwałtowne reakcje na Kremlu, czyli chociażby powrót z daczy podmoskiewskiej prezydenta Putina na Kreml i gwałtowne spotkanie z jednym z szefów pionów wywiadu rosyjskiego, który odpowiadał za operację chociażby zabójstw i usunięć wielu osób i wewnątrz, i poza Rosją. Więc na pewno na Kremlu w jakiś sposób, mówiąc kolokwialnie, zagotuje się, a jakie to przyniesie konsekwencje, zobaczymy w najbliższych raczej tygodniach i miesiącach.
Jest taki wywiad, który teraz jest bardzo często cytowany, gdzie Władimir Putin jest pytany, czy jest człowiekiem miłosiernym, czy wybacza, i on w tym wywiadzie zaznacza, że nie wybacza wyłącznie zdrady. Tak też nazwał pucz Prigożyna wówczas, gdy on trwał. I teraz pytanie, panie pułkowniku, ponieważ Prigożyn jednak wśród Rosjan cieszył się jakąś popularnością. Widzieliśmy to w Rostowie, gdzie był fetowany wręcz jak gwiazda rocka. Jest wiele materiałów, gdzie w różnych miastach Rosji są składane kwiaty. I teraz pytanie, czy to osłabia Putina, właśnie zabicie Prigożyna, czy wręcz wzmacnia go? Jaka jest pana ocena?
To wszystko zależy od tego właśnie elementu, czy zgodę i decyzję w kwestii usunięcia Prigożyna podjął Putin, czy to działo się poza nim. Bo jeśli
A właśnie pytanie, to doprecyzując, jaka jest pana hipoteza na ten temat?
nie mam zamiaru tutaj wysnuwać żadnych hipotez, po prostu nasza wiedza jest zbyt mała. Nawet ten wywiad prezydenta Putina musielibyśmy traktować jako prawdziwy, czyli jego jako osobę prawdomówną, czyli to, co mówi, że jest prawdą. A wiemy, że nie wiemy, co jest prawdą, jeżeli chodzi o prezydenta Putina. W związku z powyższym jego twierdzenie, że nie wybacza tylko zdrady, możemy między bajki włożyć. On po prostu nie wybacza tego, co nie wybacza, czego nie chce mu się wybaczyć, bo usuwał po kolei nawet bardzo bliskich kolegów, nawet rodzinę, czyli swoją żonę odsunął bezwzględnie w cień, rozwodząc się z nią, bo przestała mu być potrzebna do czegokolwiek. Usunął mera, jest posądzany o zabójstwo mera Petersburga, który był jego mentorem i dzięki niemu wszedł na salony administracji rosyjskiej. W związku z powyższym nie przykładałbym żadnej wartości do tego, co mówi prezydent Putin. Absolutnie. Musimy spoglądać na to, co rzeczywiście się dzieje, jakie są fakty, czyli kto zginie, kto zostanie odsunięty, co dalej się będzie działo. Natomiast nie można wykluczyć, że dalsze skutki śmierci Prigożyna mogą przynieść także usunięcie prezydenta Putina. Jeśli oczywiście nie był decyzyjnie w to zaangażowany, bo to oznaczałoby, że inne kręgi o tym zdecydowały. Na przykład minister Szojgu, posługując się wywiadem wojskowym rosyjskim, który, tak jak mówiliśmy, ma wyspecjalizowaną komórkę do usuwania niewygodnych osób, Widel Litwinienko, Skripal i wiele, wiele innych osób. A z pułkownikiem Skripalem miałem okazję osobiście rozmawiać jeszcze przed jego otruciem, więc tutaj nie ma żadnych skrupułów, jeżeli chodzi ani o Putina, ani o osoby z jego kręgu.
Panie pułkowniku, jeszcze chciałem zapytać o sposób zamachu, bo Rosjanie mają pełną paletę możliwości uśmiercania niewygodnych dla siebie osób. W tym wypadku padło na no właśnie zestrzelenie samolotu bądź też podłożenie ładunku wybuchowego na jego pokładzie. Dlaczego akurat Rosjanie wybrali taką metodę, pana zdaniem?
Wynikać to może z kilku powodów. Ja osobiście uważam, że najbardziej prawdopodobną byłoby podłożenie ładunku wybuchowego. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze chciano usunąć Prigożyna, po drugie na pewno jego krąg był w miarę szczelny, więc zastosowanie jakiegokolwiek środka trującego byłoby bardziej ryzykowne. Bardziej Prigożyn kontrolował swoje otoczenie. Łatwiejszym było dotarcie do samolotu, bo on pozostawał poza kontrolą taką szczelną otoczenia Prigożyna, a widzieliśmy i słyszeliśmy informacje chociażby stewardesy, która komunikowała jeszcze przed lotem, że nastąpił niespodziewana awaria, naprawa, przegląd tegoż samolotu przed tym wylotem. Po drugie, uzyskano by efekt kumulacji, czyli usunięcia nie tylko Prigożyna, ale także jego najbliższych współpracowników. I tu mamy oprócz Prigożyna dwie istotne osoby, czyli Utkina, Dmitrija i nie pamiętam w tej chwili nazwiska, ale osoby, która odpowiadała za całą sferę finansową w grupie Wagnera, czyli trzy najważniejsze osoby: dowódca, dowódca polowy, właściwie właściciel, dowódca polowy i księgowy. Czyli za jednym zamachem uzyskujemy wspaniały efekt. Natomiast zestrzelenie obciążone byłoby ryzykiem poinformowania i posiadania wiedzy bardzo szerokiego kręgu osób, czyli całej obsługi, rozpoznania elektronicznego, żołnierzy szeregowych, oficerów itd., itd. Ktoś te wyrzutnie musiałby obsługiwać i podjąć taką decyzję, więc byłoby to bardziej ryzykowne. Natomiast awaria jakąkolwiek, no, jest zdecydowanie mniej prawdopodobna, że był to aż tak szczęśliwy zbieg okoliczności dla prezydenta Putina czy nieprzyjaciół i wrogów Prigożyna.
Czy pana zdaniem taka formacja jak grupa Wagnera zbudowała swoje własne struktury wywiadowcze i kontrwywiadowcze, pomijając to, że na pewno była infiltrowana i w pewnym sensie kierowana, zadaniowana przez rosyjskie służby specjalne, ale zakładając, że posiadała jakąś swoją autonomię, czy tego rodzaju formacja, która przecież się rozrosła na wojnie na Ukrainie w gargantuiczny sposób, czy też budowała swoje służby wywiadowcze i co potem z tymi ludźmi, właśnie tymi wywiadowcami grupy Wagnera, którzy byli na Bliskim Wschodzie, w Afryce, na Ukrainie, czy obecnie na Białorusi także. Co dalej z nimi? Jaka jest pana ocena?
Znaczy, na pewno w grupie Wagnera stworzono strukturę kontrwywiadowczo bezpieczeństwa wewnętrznego. To na pewno tak. Na pewno w tych miejscach, gdzie funkcjonowała w warunkach bojowych grupa Wagnera, stworzono system rozpoznania i zasilania grupy Wagnera w informacje rozpoznawcze z pola walki, miejsc, kontaktów z ludnością cywilną, tam gdzie działała.
I tutaj mamy dualizm, bo w tej grupie Wagnera znajdowało się wielu żołnierzy specnazu, a specnaz jest elementem zbrojnym wywiadu wojskowego rosyjskiego, więc jakąś część umiejętności te osoby wywiadowczych posiadały. Natomiast nie stawiałbym tutaj na bardzo szerokie działania wywiadowcze stricte operacyjne. Raczej charakter przestępczy i dostarczania informacji o zagrożeniach ze strony innych grup wpływu. Na pewno tak. To jest typowe dla takiej organizacji mafijnej, przestępczej, charakteru właśnie, jaką stworzył Prigożyn. Co dalej z tymi ludźmi? Ja uważam osobiście, że ta grupa zostanie dość sprawnie spacyfikowana, podzielona i aktywa zostaną przejęte, zagraniczne zapewne przez jakieś kręgi wpływów, niewykluczone, że wywiad wojskowy, który już jest zaangażowany w Afryce, jeżeli chodzi o aktywność grupy Wagnera, i na terenie Rosji, bo nie zapominajmy, że jest to spory majątek, więc jest to atrakcyjne też z punktu widzenia finansowego. Więc z wszystkich tych przyczyn ta grupa w jakiś sposób zostanie rozkawałkowana i spacyfikowana.
Jeszcze chciałem pana pułkownika zapytać w ogóle o sytuację w Rosji, ponieważ Prigożyn był uważany też za element, można powiedzieć, takiego umownego stronnictwa ultranacjonalistów. Podobnie Igor Girkin-Welstriełkow, który obecnie jest aresztowany, także Kwaczkow, który też przez moment przebywał w areszcie. Czy Putin pacyfikuje to środowisko właśnie tych tak zwanych ultranacjonalistów, którzy wydają się działaczami, postaciami, które właśnie na wojnie na Ukrainie poprzez pewną krytykę dowództwa rosyjskiego, krytykę Szojgu, krytykę Gierasimowa, wyrosły i mają bardzo duże zasięgi, chociażby na Telegramie. Tak? No, Prigożyn akurat nie żyje, ale też miał bardzo duże zasięgi w tak zwanym Runecie. Tak? Więc panie pułkowniku, jakby, czy to jest jakby szersza czystka w Rosji i co w związku z tym, z dalszą władzą Putina i tym środowiskiem ultranacjonalistów? Jaka jest pana opinia?
W mojej ocenie, dopóki środowiska nacjonalistyczne nie podnoszą zbyt wysoko głowy i nie mają zbyt wielkich wpływów, widzę jak Girkin, jak Prigożyn, to są wykorzystywane w narracji Kremla, bo to pasuje do narracji kremlowskiej. Jak chociażby cała grupa, która jest skoncentrowana wokół tak zwanego Klubu Wałdajskiego. Zresztą prezydent Putin ma tam dobre kontakty i występował wielokrotnie na zjazdach Klubu Wałdajskiego. Natomiast jeśli podnoszone są kwestie radykalne, tak jak podnosił je Prigożyn, czy ostra krytyka ze strony Girkina, to jest natychmiast spacyfikowana, bo zaczyna stanowić zagrożenie. A takich zagrożeń administracja prezydenta Putina ją sam nie toleruje.
i pogrąża się moim zdaniem w coraz większym takim psychotycznym zachowaniu swoim, co jest charakterystyczne dla dyktatorów, dla rządów autorytarnych. Ja porównuję to do schyłkowego okresu stalinizmu, gdzie przysłowiowe humorystyczne kichnięcie mogło stanowić zagrożenie, jeśli Stalin nie wiedział, kto i w jakim celu kichnął.
Na koniec chciałem, panie pułkowniku, zapytać o pana ocenę, co dalej z grupą Wagnera. Przestaje istnieć, zostanie rozparcelowana, czy może pojawi się nowy Prigożyn? Jak pan to ocenia?
Uważam, że zostanie rozparcelowana, zostanie wykorzystana w Afryce, bo tam są interesy rosyjskie, gdzie Rosja nie ma innych możliwości jak oddziaływanie siłą i destabilizacją, co grupa Wagnera może czynić. A lojalność, uważam, członków grupy Wagnera bazuje raczej na elemencie finansowym jak ideologicznym, więc zostanie przejęta zapewne przez wywiad wojskowy rosyjski. Na terenie Białorusi zobaczymy, czy nie zostanie przerzucona na front. Natomiast w Rosji ci członkowie grupy Wagnera, w większości więźniowie już w tej chwili, zostali wchłonięci przez armię rosyjską, a ci, którzy się nie podporządkują, zostaną po prostu usunięci albo wysłani na front jako tak zwane mięso armatnie i mówiąc brutalnie, problem się sam rozwiąże.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie pułkowniku.
Dziękuję i pozdrawiam.
Moim państwa gościem był pułkownik rezerwy Maciej Matysiak, były wiceszef Służby Kontrwywiadu Wojskowego, ekspert Fundacji Stratpoints, obecnie Akademia Nauk Stosowanych Gniezno. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję również.